Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku powiem Ci, w jaki sposób Twoja konkurencja może wpłynąć na niepowodzenie kampanii. Cześć, cześć. Dzisiaj chyba ostatni odcinek dotyczący tego, dlaczego reklama nie działa, bądź dlaczego reklama nie działa tak dobrze, jak, jakbyście chcieli, albo jak to było założone, albo zaplanowane, więc bardziej tak bym myślę, że rozpoczął ten, ten odcinek. Przeszliśmy już przez kilka punktów i ostatnim z nich będzie zwieńczenie tych różnych rzeczy. Czyli załóżmy taką sytuację, że macie odpowiedni budżet, macie odpowiednią grupę docelową, która posiada potrzebę zidentyfikowaną na, na Facebooku, bo tutaj wokół tego bardziej dzisiaj rozmawiam. Macie ciekawe kreacje, które wzbudzają zainteresowanie. Jesteście marką, która już na rynku jest jakiś czas, jesteście wiarygodni, macie zbudowany jakąś od, od, określoną percepcję. No i tak naprawdę ostatnią rzeczą, którą może to sabotować, to jest konkurencja. I teraz chodzi tutaj o to, że to wszystko, co występuje u góry, jest w pewnym kontekście. Jeżeli wy, czyli działacie do, razem z waszą konkurencją, celujecie do tej samej grupy docelowej, która posiada, po, posiada potrzebę, robicie dobre kreacje, jesteście wiarygodni i macie odpowiedni budżet, to jeżeli wasza konkurencja zrobi taki numer, że ten budżet zwiększy razy sto, to wszystko, co wy robicie w chwili obecnej, się po prostu już nie przebije. Czyli wy na moment pierwszego stycznia będziecie wystarczająco dobrzy. Jeżeli wasza konkurencja zintensyfikuje te działa, działania, szczególnie w kontekście budżetowym, bo to jakby rozmawiamy o, o, o reklamach i, i ten budżet jest znaczącym graczem, no to automatycznie wasze działania, które były wystarczająco dobre pierwszego stycznia, pierwszego lutego już nie będą wystarczająco dobre. Czyli to, co będziecie musieli zrobić, zakładając, że te wszystkie elementy są stałe, no to waszym budżetem zacząć rywalizować z tą waszą y, konkurencją. Więc w tym pierwszym odcinku, kiedy mówiłem o, o budżecie, mm, nie odnosiłem się do tego, że on jest w jakimś warunkach rynkowych odpowiednio bądź też nie. Tutaj chcę to po prostu skonkludować takim jednym podsumowaniem, że to wszystko, co wy robicie u góry, jest, odbywa się na rynku konkurencyjnym, jeżeli taki właśnie wasz rynek jest, więc jeżeli wasza konkurencja robi coś dziesięć razy mocniej niż robiła miesiąc temu, to wasze działania z automatu będą słabe. Nie będę mówił, że, że będą działały dziesięć razy słabiej, bo to, to, to nie jest taka matematyka, ale weźcie pod uwagę monitoring konkurencji i sprawdzanie, w jaki sposób oni się zachowują w stosunku do waszych reklam. No bo teraz chodzi o to, że jeżeli w styczniu wygenerowaliśmy tysiąc kliknięć naszej reklamy i tutaj to wszystko nam zadziałało, a w lutym wygenerowaliśmy tych kliknięć sto, a nie zmieniliśmy żadnego z tych elementów, które tutaj są, to najprawdopodobniej zmieniła się konkurencja, bo prawdopodobnie ten popyt nie jest aż tak dynamiczny. Jeżeli by to było tak, że wygenerowalibyśmy w styczniu, czyli ta, ta potrzeba, jeżeli wygenerowaliśmy w styczniu sto, jeżeli byśmy generowali w lutym dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, to możemy powiedzieć, że okej, po prostu na przykład nasz produkt, nasze dopasowanie, czy nasza grupa docelowa po prostu tutaj wokół tych rzeczy nie działa to tak dobrze i następuje po prostu pewien spadek rynkowy, taki trend. Jeżeli widzicie. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Widzimy pewien trend. Jeżeli jest to dynamiczne z miesiąca na miesiąc, to jest to prawdopodobnie winowajcą jest albo jakiś algorytm, bo to też są takie rzeczy, które, o których tutaj nie, nie chcę wchodzić w takie technikalia, które nie są zależne od was, albo po prostu wasza konkurencja wykonała większy przelew na konto reklamowe, zwiększyła budżety razy dziesięć i automatycznie to oni się pojawiają wśród waszej grupy docelowej i, i przejmują po prostu ten rynek, czy rynek, czyli ten tort automatycznie nam nie wzrósł, czyli tutaj jeżeli rozmawiamy o tej potrzebie grupy docelowej, ona na przykład dalej wynosi sto tysięcy osób. W pierwszym miesiącu dzieliliście się tym na tej zasadzie, że wybraliście dwadzieścia procent, konkurencja dwadzieścia procent, czyli było pięciu konkurentów, którzy walczyli w tym torcie i każdy przejmował około dwadzieścia procent, tak to było podzielone. Jeżeli jeden konkurent zwiększy budżet razy dziesięć, to jest szansa, że po prostu on przejmie zdecydowaną większość tego tortu, a u was te wyniki spadną. Więc też na to zwracajcie uwagę. Jest to ciężko wyłapać, znaczy, żeby to zrozumieć, musicie mieć też pewną historię, bo jeżeli nie macie historii i macie pierwszego, pierwszy miesiąc, kiedy generujecie sto, drugi miesiąc, kiedy generujecie sto, trzeci miesiąc, kiedy generujecie znowu sto i tak naprawdę nie wiecie, co będzie, jeżeli zrobicie test i wy, wy zwiększycie budżet razy pięć, to czy wygenerujecie pięćset, czy jednak nie wygenerujecie tego, czyli czy jednak nie wyskalujecie tego proporcjonalnie, no to tak naprawdę nie wiecie, jak jest rozłożony ten rynek wśród waszej konkurencji. Mówię szczególnie o Facebooku. W przypadku Google'a jesteśmy w stanie trochę bardziej precyzyjnie sobie to z, zidentyfikować. Możecie oczywiście robić analizę ich konkur- analizę ich reklam na bazie Facebook Library Ads, tam są pewnego rodzaju statystyki i to sobie szacować, ale do tego też po, po prostu potrzeba czasu mm, i, i pewnej historii waszych działań, w jaki sposób wy na tym rynku się po prostu będziecie mm, rozpychać. Więc robienie reklam takich, że przychodzimy, wkładamy budżet tysiąc złotych, celujemy do grupy docelowej, e, patrzymy, czy to działa, czy to nie działa. Mm. Może być to pewnego rodzaju bardzo zwinne i startupowe podejście, ale tak naprawdę jeżeli ktoś chce w odpowiedni sposób ten rynek zweryfikować, to to potrzeba chwili czasu do tego, żeby wprowadzić pewnego rodzaju poprawki, żeby w pierwszym miesiącu ocenić sytuację, w drugim wykonać pewien ruch lewo albo prawo, zobaczyć, czy ten ruch lewo albo prawo przyniósł pożądany efekt, czy jednak jest lep- lepiej, a może jest gorzej, bo to też tak, tak się działa, jeżeli jest gorzej, to też coś wiemy, bo popsuliśmy, czyli nie idźmy w tą stronę, potrzebujemy iść w inną, żeby to poprawić. A w taki sposób te świadome marki prowadzą, działają reklamowo, że, że jest to po prostu pewnego rodzaju proces, który jest optymalizowany i z miesiąca na miesiąc te, te, te wartości są coraz lepsze, tak żebyśmy po roku byli zdecydowanie dalej w lepszym miejscu niż byliśmy po pierwszym miesiącu. Dobra, zamykam ten cykl dotyczący tych powodów, dlaczego reklamy nie działają. Na tej linii niebieskiej, o której rozmawialiśmy, w mniejszym stopniu się koncentrowaliśmy na temat tego, dlaczego reklamy nie działają i nie generują leadów, bo to bardzo często jeszcze dochodzi element między stroną a formularzem, a a propos marki i tak dalej. Różne rzeczy się tutaj oczywiście powtarzają, ale bardziej to jest ten element, który w tych naszych rozważaniach poruszaliśmy, czyli linia, jak zrobić tak, żeby reklama sprowadziła ruch na, na stronę. Ten taki prostszy scenariusz dotyczący właśnie lejka marketingowego. Dobra, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.